No, a zwierzę to kuzyn, a nie.
O kurwa, ty, a on opuścił grupę.
No i...
Przysięgam Bogu, no, meblo. A kurwa i... <laughs> Nie, a Jaszcząb napisał w końcu, kurwa.
No widzisz.
Nie, nie, ale żeście odjebali banianę, kurwa.
No co żeście odjebali? Ja odjebałem, a on was pokarał. Ja i tak na tej
No.
<laughs> Ja i tak na tej grupie nie jestem.
Kurwa. A nie, jak? Adama nie ma na tej grupie?
No co ty?
O, to kurwa, myślałem, że jest.
A was pokarał. Widzisz, jaka kurwa z niego? Weź ten, wyślę mu jeszcze...
To nie jest śmieszne, nie, no ja bez kitu chciałem iść do chłopa z nim zagrać, kurwa, no.
Tak, jak poszedł, to gadałeś, że to kurwa grać nie umie i że lepiej ze mną.
Nie, naprawdę. Ty, ale leci typów na pociąg i ja pierdolę, ale idziemy, wbijamy, wbijamy wszyscy, kurwa.
Na tył?
Ja idę naprzód, kurwa.
Ja na tył. A kurwa, już tam biegają.
O, dobra, już nagrałem.
Zeskocz, zeskocz. Z pociągu, to cię uratuję. Bo ja wyskoczyłem, tego uratowałem.
No.
Spadajcie, nygusy. A kurwa tam... Spierdalaj. Bo tam jest, on ma broń.
Tu jest chuj. A, wyjebał mnie chuj.
Dawaj tunel.
O, ja pierdolę. To się odjebało. Jebać taki klan i chuj. Jebać taki klan, nara. To za cygan.
Kurwa, czemu on mnie tak zajebał szybko? Nie, on... A ile czasu graliście z meblem? Ile meczy zagrałeś z meblem? No to...
<laughs> Kurwa.
No to czego on płacze?
Ja jebie. Dobra, ja, dzięki. Wezmę.
Ja przysięgam, że chciałem iść do mebla, kurwa, i bym wyszedł, zagrałbym z nim, ale że on mnie w chuju miał, to nie moja wina, kurwa.
A skąd ty wiedziałeś?
You're heading back to base. If your team has the cash, they can pay for your release.
A. Chuj z nim. Wyślij ten... La mebla... Nie, filmik jak gramy. <laughs> Na YouTubie.
Ja pierdolę.
I napisz, patrz i się ucz.
Hmm.
Ja nie wiedziałem, że Klozet taki cham, że stajniaka wiadomości do mnie pisał, żeby mebla wyjebać.
<laughs> Ja pierdolę. To przyjdzie meblo? Oj, wątpię. Jak już z grupy wypierdolił, to ja już wątpię.
A czekaj, zobaczę, czy wyjebał mnie ze znajomych. O kurwa, wyjebał ze znajomych. Nie. O, widzisz jaki cham. Tak się to się nie robi. No.
O, borowik. Czekaj, bo mam blachy. Chodź, rzucę blachy. Nie, bo wezmę ammo chcę wziąć.
Station over here.
Dobra. Aha. No dobra, dostaniesz, bo ja już was wykupuję, kurwa, obydwóch. A. <laughs> I weźcie te blachy sobie, nie? No tam, w tym domku.
Primary objective accomplished. Supply box is found.
Skrzynka, no. Mam skrzynkę z ammo.
Marking LMG.
Są.
This is here.
Tak.
Sniper rifle, get it.
Here I go.
Ile?
Enemy UAV overhead.
Gdzie?
Supply box marked. Secure the package.
In the pop, bo. A ten Patryk już leje, ha, ha, ha. On wiecznie leje, kurwa, wiecznie.
Next objective located.
Śmiejący się chłop. Nie, a ja tam lubiałem, kurwa. No kurwa czasami, no.
Contract updated. New objective identified.
Ja zrobiłem tak ładnie. Podziękowałem, a że się obraził, to już chuj mu w dupę.
Ja pierdolę. Jebać taki klan, nara.
O!
No kurwa! O, gadaliśmy akurat teraz. No meblo siema.
Contract complete. Supply box located.
Tak? A jakbyś to zrobił?
Loadout drop headed your way.
No to jak będę w Polsce, to możemy się ustawić i tam się kurwa nie spinaj przez internet. Kurwa się nie jąkaj, wyjmij chuja z buzi, jak do mnie rozmawiasz i się wyprostuj.
There's a care package here.
Z czego? No w tym momencie.
Enemy UAV overhead.
No, si, szmata.
Loadout drop headed your way.
No jak w Polsce będę, to mogę z nim się ustawić.
Cluster strike incoming. Take cover.
Z takim śmieciem to kurwa bym nie miał co robić.
Ja myślałem, że się nawrócił, kurwa, że coś pogada.
No pogadał. No. Pogadał, ty, w końcu jebany przez minutę powiedział więcej niż przez całe życie.
Kurwa się zarobił. Ja nie, ja za nie mówiłem, mnie zatkało, nie odzywałem się nic, bo wiem, że bym wiepkę dostał. To chuj. Wolałem przemilczeć, kurwa. Pierdolę. I zginąłem, nawet nic nie powiedziałem, że zginąłem, wyjebane. Ja pierdolę, ale się odjebało.
Got gas moving in.
Uważaj, uważaj!
O.
Kurwa.
Broń zmienił. Ty, to będzie na YouTubie, będzie hit.
Dobra, dawajcie, ostatniego i spierdala.
Będziemy oglądać.
Ale...
Jak meblo sapie.
Nie pierdol.
Czekaj, wyślę. No. Ty, to są normalnie, kurwa, groźby karalne. Ja się boję.
Ja pierdolę.
Mam świadków, a ja widziałem jego zdjęcia, kurwa, byk jebany. 30 kilo.
Kurwa.
Sam fiut. Jeszcze mu wyślę ten filmik. Niech sobie ogląda i kurwa się trzepie sobie do pyska.
No ja się poddaję, ja pierdolę.
Kurwa. Ale...
A psychu pisze, że szampana otwiera, bo meblo wyszedł.
Mam... Ty, mam szczęście. Mam szczęście, że ja za granicą, bo tak by mi w pizdę zajebał. Kurwa. Dzisiaj nie zasnę.
Nie lekceważ przeciwnika, bo to chuj wie.
To on lekceważył, to on gadał, że mnie by rozjebał. A on mnie nie zna nawet.
No.
A jak chcę, to mu mówię, ja z nim mogę się ustawić. Jak będę w Polsce, pojedziemy zwierzu. Jeden na jednego. Pojedziemy ekipo, nagramy filmik.
Target practice camp deploying soon.
No. Pamiętasz, jak wtedy dla Kiziaka chciałem nakurwić i mówię, trzymaj kamerę. Ty, klozeta wyjebało chyba.
Nie, tak? Aha. Nie, to ze stresu. Ja pierdolę.
Ty. Ja wyszłem niechcący.
A nie mogę dołączyć. A czekaj.
Czek.
A do mebla mogę, kurwa, ale do was nie mogę.
No.
<laughs>
Dołącz do mebla i zaproś mnie.
Kurwa. Nie, pierdolę.
Się boisz?
Ale nie, no się odpalił, kurwa, po chuj. Nic się nie odzywam, pierdolę, pójdę.
Nie, ale jak będę w Polsce na wakacje, to pojedziemy zwierzu.
Do wakacji mu przejdzie. No, ja też w szoku. No nie, kurwa, czego nie mogę do was dołączyć, cygany? Ja myślałem, że on chce zagrać, kurwa, albo co?